Jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy nie ulegali pewnym trendom? Jakie to uczucie wiedzieć, że robienie tego samego, czekanie na duże lub inne rezultaty jest bezużyteczne? Jaka byłaby nasza sytuacja emocjonalna, finansowa i psychiczna, gdybyśmy ustabilizowali się, skoncentrowali i bardziej sobie pomagali? Zdecydowanie byłoby znacznie lepiej. Jeśli chcesz lepszego życia, obejrzyj cały film i zacznij budować przynajmniej niektóre z tych piętnastu nawyków. Na początku może ci się to nie podobać, ale wynik jest warty wysiłku. Obudź się wcześniej, najlepiej przed wschodem słońca. Podczas gdy reszta śpi, możesz spokojnie dostroić się do produktywnego dnia w ciszy. Zacznij dzień od aktywności fizycznej. Czy sama myśl o tym cię dręczy? Ale poranny trening pomoże ci naładować baterię, a wieczór możesz z czystym sumieniem poświęcić na inne zajęcia. Weź zimny prysznic. Zabieg zalecany jest regularnie w celu poprawy ukrwienia i kondycji skóry, złagodzenia stresu i poprawy samopoczucia. Monitoruj swoją dietę. Zainstaluj aplikację do obliczania kalorii i prowadzenia dziennika żywności. Będziesz zaskoczona, jak mało składników odżywczych potrzebuje twój organizm oraz ile spożywasz cukru i tłuszczu. Jedz chude mięso i warzywa i staraj się ograniczać ilość zbóż. Bądź ze sobą szczera. To chyba najtrudniejszy, ale najcenniejszy nawyk. Zrób listę osób, którym masz coś do powiedzenia, dobre lub złe, i opisz swoje uczucia do nich w listach. Niektórym możesz wręczać te listy i obserwować, jak wpłynęło to na twój związek. Pomyśl także o tym, czego doświadczyłaś w procesie opisywania swoich uczuć i emocji. Śledź wydatki i naucz się oszczędzać. Od napraw samochodowych po filiżankę kawy śledź każdy wydany przez ciebie grosz w ciągu kilku miesięcy, aby rozwinąć kontrolę nad swoimi finansami i staraj się płacić za wszystko gotówką. Potrzeba fizycznego wyczucia pieniędzy w dłoniach i rozstania się z nimi sprawi, że zastanowisz się dwa razy przed dokonaniem kolejnego zakupu. Praktykuj występy publiczne. Nigdy nie wiadomo, kiedy to doświadczenie może się przydać. Sam proces szkolenia poprawi twoje umiejętności komunikacyjne i doda ci pewności siebie. Poświęć trochę czasu na czytanie. Czytanie fikcji czyni nas mądrzejszymi, zwiększa inteligencję emocjonalną, a nawet może pomóc w walce ze stresem i depresją. Nabierz nawyku regularnego odkładania rzeczy na bok i poświęcaniu czasu na książki. Rozpocznij hobby. W gorączkowych dniach pracy często trudno jest znaleźć kilka godzin na inne zajęcia, ale warto poświęcić na nie czas. Różnorodne zainteresowania są kluczem do zrównoważonego życia, ale nie spiesz się od jednej sprawy do drugiej. Wybierz to, co lubisz i rozwijaj się w tym kierunku.
Poznaj nowych ludzi. Czy widzisz ciekawą osobę? Przyjdź i spotkaj się z nią. Nowi ludzie wnoszą nowe możliwości do naszego życia. Nie przegap swojej szansy. Wolontariat. Praca charytatywna pomaga nam poczuć się częścią czegoś większego niż my sami. To wspaniałe doświadczenie, które każdy powinien mieć. Rozwiń cierpliwość. Nikt nie lubi czekać. Każdy ma ważne spotkania i pilne sprawy, ale czasami sprawy nie idą zgodnie z planem. Opóźnienia lotów, awarie, niekompetentni ludzie nas wkurzają. Jednak wpędzenie się w stres i atakowanie innych nie jest rozwiązaniem problemu. Więc za każdym razem, gdy coś nie idzie tak, jak zaplanowałaś, po prostu zatrzymaj się i oddychaj. Osiągaj swoje cele do granic swojego potencjału. Zacznij od prostych kroków i podnoś poprzeczkę, aż naprawdę będziesz musiała włożyć poważny wysiłek, aby osiągnąć pożądane rezultaty. Jeśli biegasz kilometr dziennie każdego poranka, dziesięć kilometrów będzie początkowo wydawać się nierealnym celem. Rozłóż dystans na rok i stopniowo zwiększaj obciążenie. A kiedy cel zostanie osiągnięty, będziesz zaskoczona tym, do czego jesteś zdolna. Zrezygnuj ze smartfona przed snem. Niebieskie światło z wyświetlacza może negatywnie wpłynąć na zasypianie. Dlatego na kilka godzin przed snem odłóż smartfon i pozwól mózgowi przygotować się na zdrowy odpoczynek. Nie rozpamiętuj przeszłości. Każdego okresowo dręczy żal z powodu przeszłości i ważne jest, aby przeanalizować błędy. Ale tak łatwo jest ugrzęznąć w zniechęceniu i złości z powodu czegoś, czego nie można zmienić. Nie rób z toksycznych rzeczy emocji nawyku. Ucz się na błędach z przeszłości, ale nie pozwól im kształtować swojej przyszłości. Które z tych pozytywnych nawyków już posiadasz? Napisz w komentarzach.